Witam wszystkich. Dziś będzie o sprężynach długopisowych, czyli takich sprężynach, które w kołowrotkach tych bardziej, jak to mówią, nowoczesnych się znajdują. Troszeczkę może droższych nawet, bo wiadomo, te rozwiązania ze sprężynami długopisowymi są bardziej skomplikowane. Do tego, żeby taką sprężynę zrobić, trzeba użyć drutu między zero przecinek pięć a zero przecinek siedem milimetra grubości. Sprężynowego oczywiście. Może to być sprężynowy nierdzewny, może być sprężynowy rdzewny, w tym wypadku już nie ma znaczenia. Żeby taką sprężynę dobrze wykonać, to musimy dysponować wzorcem, czyli jakimś trzpieniem, który będzie minimalnie, trzeba by to zmierzyć po prostu tak organoleptycznie przy pomocy suwmiarki na przykład, żeby ten trzpień był minimalnie, chociaż minimalnie w mniejszej średnicy jak trzpień, na którym ta sprężyna kabłąka długopisowa pracuje, czyli wewnątrz w kołowrotku, w ramieniu kabłąka jest taki trzpień, na którym ona chodzi i musimy porównać średnicę tego trzpienia z trzpieniem, który tutaj sobie, prawda, zrobiliśmy. Oto w, taki, w takim kształcie on tutaj występuje, ponieważ łatwiej mi go jest zapakować do klucza rozsuwanego. Jak sobie go tutaj ułożę w tym kluczu i ścisnę, to on teoretycznie rzecz biorąc będzie mi się trzymał. Można by to do imadła wstawić, ale żeby wstawić do imadła, trzeba mieć jeszcze miejsce, żeby to imadło zamontować. Więc jak sobie tutaj to załadujemy, o, i tu gdzieś z tej strony czy z tej strony możemy ten drut wpuścić, albo jeszcze przedtem, zanim, ale tak, żeby w, w, o, w każdym razie chodzi o to, żeby, żeby ten drut nam się tutaj gdzieś nie, nie odwijał. No i po prostu lekko przyginamy i zaczynamy nawijanie. Powolutku. Oczywiście musimy wiedzieć, ile zwojów tego drutu ta sprężyna posiada lub ewentualnie ile powinna posiadać, czyli mniej więcej należałoby sobie zaznaczyć na tym trzpieniu markerem, jak długa ta sprężyna ma być.
Ale po spokojnym nawinięciu, tu jak widzicie z drutu zero sześć idzie to w sposób bardzo precyzyjny zrobić. Nie ma żadnego problemu. I później taką sprężynę załadujemy sobie do mechanizmu kabłąka. Tu oczywiście przy zakończeniu staramy się już robić takie bardziej te zwoje ciaśniejsze, żeby później nam się gdzieś tam wewnątrz w mechanizmie, jak będzie chodziło na tej, na tej żerdzi, na tym trzpieniu, żeby nam się to nie rozszerzyło i gdzieś nie uciekło. No i w ten oto sposób sprężynę kabłąka zrobioną. Trochę jest krzywa, no niestety trzeba nad nią teraz popracować, żeby ją wyprostować. Ale mniej więcej plus minus sprężyna jakaś tam nam wyszła. Po odpowiednich pracach, po przyginaniu, powolutku, nie śpieszymy się, jesteśmy w stanie sobie tą sprężynę odpowiednio przygotować tak, żeby zaczęła nam odpowiednio pasować do kołowrotka. O, i musimy ją przymierzyć, żeby nie była za długa, bo jak będzie za długa, to w procesie ściskania, zaraz zobaczymy, jak ona się tutaj będzie ściskać, to w procesie ściskania, żeby po prostu zmieściła nam się w obudowie, w obudowie tego kabłąka. W tym w ramieniu kabłąka w tej komorze. No, ściska się bardzo fajnie. Także trzeba troszeczkę jeszcze będzie nad nią popracować, żeby się wyprostowała. I mniej więcej sprężyna do kołowrotka będzie, będzie prawie gotowa. No zawsze troszeczkę krzywo wychodzą, bo niestety te druty ciężko się nawija, te sprężyn-, sprężynowe. Nie możemy nawinąć na ten trzpień o tej samej średnicy, bo po prostu wyjdzie nam później, jak ona troszeczkę odpuści, odbije to, to całe skręcanie, to po prostu wyjdzie nam troszeczkę większej średnicy i, i wówczas może nam się nie zmieścić tam w tej komorze. Wyjdzie za szeroka. No i będzie przelatywać przez ograniczniki, które są na tej żerdzi, na której ta sprężyna powinna pracować.
O. Plus, minus, sprężyna prawie, prawie gotowa. Mówię to tak na, na łapu capu robione przed kamerą. Wiadomo, że jak chcemy, żeby to dokładnie wyszło, to e, robimy to bardzo powoli, nie na szybkiego. Każdy zwój dokładnie sobie układamy, żeby nie było żadnych tam, prawda, przeskoków i tak dalej, i tak dalej. No bo jakoś trzeba sobie z tymi sprężynami radzić, z tego względu, że no to uniemożliwia łowienie. Taka sprężyna, która nam pęknie, długopisowa, no to kabłąka normalnie już nie zamkniemy. Musimy sobie jakoś z tym poradzić. Natomiast te sprężyny, które są faktycznie w długopisach, one są zbyt słabe, żeby spełniały funkcję w tym, w kołowrotkach. Bo nie są, nie są z odpowiedniego drutu zrobione, zbyt cienki drut i one nie wytrzymują tych naprężeń. Nie, nie potrafią uciągnąć tego ciężaru kabłąka i te, tego oporu linki, która na rolkę napiera. No i mniej więcej sprężyna, sprężyna by się nadawała do dopasowania, do cięcia i no może troszeczkę jeszcze można nad nią popracować, bo musi nam ładnie wchodzić. Musi być lekki luz, jak ona na tą żerdź wejdzie, to żeby było widać, że, że to ma pracować. Nie może być za ciasna, nie może być za luźna. No. I tak to wygląda. Także życzę wszystkim owocnego, owocnego robienia tych sprężynek. A gwoli ciekawości pokażę tylko jeszcze jedną rzecz. Nie kupujcie tego typu krętlików. Nie wiem, jak to się nazywa, chyba beczułkowaty czy ba- baryłkowaty. To jest taki owalny ten środeczek, ale to jest krętlik duży i zobaczcie, co się dzieje. On po prostu dotknięty ręką odpada. Wyobraźcie sobie teraz, że bierzecie takiego dużego krętlika, taki duży krętlik, który ma kilkanaście, piętnaście chyba, czy osiemnaście kilogramów wytrzymałości i on powinien nam zestaw, to znaczy przypon uzbrojony w taki krętlik, bezproblemowo utrzymywać. osiemnaście kilogramów, no to nawet solidną plecionkę w granicach zero przecinek dwadzieścia z groszem można zastosować do takiego krętlika. I on nam się po prostu czujnie rozpada. A teraz nie chciał wyjść, ale po prostu źle, źle te krętliki są robione. One są tutaj, mają zbyt delikatne te e, otworki. Nie ma tego kołnierza odpowiedniego, który powinien być w tych drugich, drugim rodzaju krętlików. To jest zupełnie inna, inna sprawa. Tam nie zdarzyło mi się, żeby krętlik tego, tamtego typu się roz, rozleciał. Także tych krętlików nie kupujemy, bo no szkoda ryb, po prostu pójdzie nam ryba z przynętą przez takie badziewie.
No i co jeszcze? No i na przykład do spinnerbaitów. Używanie takiego krętlika do spinnerbait'u też się mija z celem, bo po prostu stracimy niestety naszego spinnerbaita z prostej przyczyny właśnie, że nie będzie, nie będzie łączenia. Po prostu rozpadnie się to wszystko. Tego typu krętlik, ok, taki walcowaty. On jest odpowiednio ukształtowany, ma odpowiedni kołnierz i to się trzyma. Nigdy mi się te krętliki nie rozleciały. Tak jak używam do spinnerbaitów na przykład, to przedwcześnie nie było takiej możliwości, żeby czy w rękach się rozpadł, czy w czasie montażu, a tamten rodzaj krętlików, tych takich owalnych, niestety no, nie nadaje się do użytku. Po prostu nie ma sensu tego kupować, bo szkoda, szkoda pieniędzy i szkoda nerwów. Szkoda ryb, które pójdą z przynętami w paszczy. I to by było na tyle. A w razie gdyby ktoś miał problemy z nawijaniem ręcznie, to można to zrobić w ten sposób, że jak już sobie tutaj w ten klucz rozstawny, rozsuwany wstawimy, to tu na końcu drutu można wykonać szczypcami takie malutkie oczko, które wkładamy w wkrętek albo jakiś inny pręt i jedziemy dookoła. Układamy sprężyny raz za razem. O. I to już definitywnie tyle. No tak, pokazał kurczę ten, jak się robi taką sprężynę, nie pokazał, że jest zamontowana w kołowrotku. No trzeba słowa przekuwa, przekuwać na czyny, bo inaczej nie ma wiarygodności. O. Bardzo prosimy, można sobie luknąć. Tu jest piękna sprężynka. Kabłączek pracuje jak ta lala. Widać, że sprężynka jest świetniście nowa, bo aż błyszczy. I tyle. I oby u każdego taka sprężyna chodziła.